Hej, siemanko, z tej strony Cytrynowa, a witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest odcinek, gdzie mam nowy kanał, utworzyłam i robię do niego po prostu banner, awatar oraz to małe, co się wyświetla w tym rogu przy końcu filmu. Także zapraszam do oglądania i zapraszam też do subskrybowania nowego kanału.
Postać, którą widzicie na banerze, awatarze, to robiłam ją sama, bez w zasadzie żadnej pomocy. Wzorowałam się jakimś zdjęciu z neta i to tyle. A nagrywać tego nie nagrywałam, gdyż sądziłam, że po prostu to mi się albo nie uda, albo po prostu to będzie za długie. Ale jeżeli chcecie więcej takich rzeczy, o ile oczywiście Wam się spodobają, no to mogę spróbować, chociaż moje zdolności rysownicze nie są jakieś bardzo dobre, nawet nie powiedziałabym, że są na poziomie dobrym.
A więc, dlaczego zdecydowałam się na nowy kanał? Możecie zapytać. Dlatego, że po prostu tam chcę takie bardziej gry, gdzie niekoniecznie też mówię, odzywam się, a po prostu leci sobie gameplay. Taki long play to się chyba nazywa. I akurat myślę, że Isaac będzie tam właśnie w głównym stopniu, dlatego po prostu napisane jest tam, że cytr, w sensie od cytrynowej i Isa, czyli od Isaaca.
Dlaczego tak? W zasadzie nie miałam pomysłu zbytnio na nazwę, a myślę, że Cytrissa, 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 trochę jak Tetris, aczkolwiek brzmi całkiem dobrze. No więc takie małe sprostowanko, żebyście nie myśleli, że o, tutaj coś się dzieje, że ten kanał to może, nie wiem, już nie istnieć czy coś. Po prostu chcę tam wrzucać inną treść, żebyście sobie oglądali, a może w przyszłości też będę tam coś gadać. Albo po prostu coś takiego. Nie chcę też zmuszać Was do subskrypcji tamtego kanału. Chcę tym kanałem też zobaczyć, jak bardzo uda mi się wybić. Tam są po prostu filmy z gier, gdzie praktycznie nic nie mówię, a leci sobie w tle fabuła. Nie jestem pewna, czy to jakkolwiek wyjdzie. Jak coś, to będzie to kanał przynajmniej na jakieś przyszłe inne akcje, inne pomysły i inne, że tak może się przydać w przyszłości ten kanał, a jak nie, to po prostu się go usunie i tyle.